Siema, pan tata z tej strony. No jesteśmy na spacerku z pieskiem. Ostatni raz idę w to miejsce. Już jest prawie wiosna. Ptaszki śpiewają. Idę tu posprzątać. Tu gdzie chodzimy na spacery. Zresztą pełno ludzi tu chodzi. Bardzo dużo. I na rowerkach, i na kijkach. Na spacerki z psami. Ale nikt się nie schyli, żeby coś zabrać, tylko wyrzucić to tak. Wyrzucić to wszyscy, ale żeby się schylić, zabrać coś. Dlatego te świeżyzny dzisiaj pozbieram tutaj z tych okolic. Myślę, że mi starczy ten jeden wózek. <clears throat> Powinien mi starczyć. No, bo było wszystko czysto. Teraz widzicie, jak to, jak to wygląda. To jest jakieś stare. To jest jakaś stara reklamówka. Ale ja to muszę wziąć. Nie wiem, co to jest. Jakieś świństwo. To ja to tu wyrzucę. No i... <clears throat> No tak to właśnie wygląda. Po zimie. Po zimie to będzie tak to wyglądać właśnie. Flaszek. Wszystko to musimy usunąć stąd. To jest straszne. O Boże. Jakaś reklamówka. Sreberko. Tu pucha jeszcze jest. Większość to świeżyzny. Proszę. Się zbierają śmieci. Hm. No idziemy dalej to. Jeszcze tu są. Widzę śmieciory. To jest papier. Widelczyki. Proszę. Ktoś sobie ucztował tu w lesie. No przecież nie ma gdzie. Cholera wie, co to jest tu zapakowane w tym woreczku. Nie chcę tego zobaczyć. Normalnie nie chcę. To jest jakiś plastik. Tu też jest plastik. O Boże. O. Jedno i to samo. Widelczyki. Proszę. Ktoś sobie konsumpcję zrobił. Pojadł. Wyrzucił. Hmm. Może mu przynajmniej smakowało. W takim otoczeniu drzew. Może mu smakowało. No.
Sobie ładnie tu zrobili jakąś ucztę. Proszę, ile tego jest. Boże święty. Naprawdę. Czasami to wam powiem, że odechciewa mi się. Ale tak przyjdę do domu, potem się zastanawiam. Mówię, no jak ci się może odechcieć tak do siebie? Mówię, no przecież to trzeba czyścić. Przecież to umrzemy w tym syfie. Chodź tu. Trzeba, ktoś to musi wyczyścić. No. Nikt nie będzie po lasach chodził. Znaczy tam już zauważyłem, że nie na stronie już są też ludzie, którzy też tak robią jak ja. Z tego się bardzo cieszę. No, że nie jestem pierwszy, ani ostatni. I ludzie też robią coś takie akcje. I super, jest mi fajnie, przyjemnie z tego powodu, bo, bo mówię, no kurde, jak ja będę taki sam, <laughs> jakiś ewenement. Ale tu się okazuje, że ludzie też robią tak jak ja. No może to nie jest nic fajnego, przyjemnego, ale dla mnie jest przyjemne. Dla innych ludzi może nie. Po prostu cieszę się z tego, jak zobaczę, że jest ładnie posprzątane i czyściutko w tych naszych lasach, na tych naszych drogach, ścieżkach, szlakach turystycznych. Mniej więcej grubsza tu trzeba obejść. O, jeszcze pójdziemy tu zobaczyć troszkę dalej. No tu widzę jakieś buteleczki po zimie zostawione. Tu są jeszcze dwie. Jeszcze te dwie przyniosę i pójdziemy dalej. Znaczy to jeszcze muszę spakować. No. Jeszcze to. Tak właśnie po zimie wygląda. Bo nie, nie mówię, że to wszystkie świeżyzny, ale większość. A po prostu pod liśćmi człowiek nie zauważy, że coś tam pod liśćmi jest. No, ale dopiero na wiosnę. Jak te liście przegniją, to dopiero Idzie to zauważyć. No. No i dobra, na razie z tego miejsca starczy. Idziemy dalej. Tam po drodze. Tak to wygląda właśnie. Mój piękny wózeczek. Zanim doszłem, to już oczywiście miałem cztery buteleczki. Nie wiem, czy to widać. Chyba nie widać. No ale trudno. Hmm. I teraz będę to sobie ładował. No, no i widzicie, taki plastik. Taki łopian. Cholera wie, co to jest. Przyjdzie do lasu i weźmie. To muszę pognieść te, żeby to więcej wlazło do wózka. Zaczyna kapać mi na głowę. Chyba deszczyk zaczyna padać. Niech pada. Deszczyk to się przyda. Tak to właśnie wygląda. O Boże. Znowu to wszystko muszę posegregować do odpowiednich pojemników. No i tyle, no. Ale sami widzicie, jak to niby jest posprzątane, niby czysto. Tu już byłem raz yy, w tamtym roku, tu sprzątałem na jesień. Yy, było wszystko posprzątane, no, no wiadomo, no, coś tam mogłem przeoczyć, <laughs> ale tyle, nie ma takiej możliwości żadnej. Potem byłem jeszcze raz, mówię, zobaczę, bo tu często na spacery chodzę też. Mówię, zobaczę, jak to wygląda. No i wziąłem wózeczek. Zresztą na poprzednich filmach będziecie widzieć, jakby coś. I też mi się znowu nazbierało, a już było czysto. I teraz znowu jeszcze raz idę. No i będzie. Myślę, że już będzie czysto w miarę. <clears throat> Ale, ale sami zauważcie, ile tego jest, ile tego się zbiera. Ile tego się zbiera. To jest z jednego miejsca. Już praktycznie mam cały wózek. No to jeszcze nie koniec. No coś tu na chama powpycham jeszcze, jasne. Bo to wiecie, że jestem. Specjalność moja. Dobrze ułożyć, jak najwięcej wziąć.
Ale czy to jest dobrze ułożone? <coughs> Przepraszam. Ale nie, nie wiem, co tu jest. Chyba gówna od psa. Hmm. Weźmie worek ze sobą. No to już jest dobrze. Wpakuję te gówno. Ale wyrzuci do lasu. Nie weźmie ze sobą do kubła, do śmieci, tylko do lasu. No i tak to właśnie polska rzeczywistość. Tak to właśnie wygląda. No i teraz pójdziemy tą stroną. Ten brzeg, chyba żeby tu skoczyć. Na drugim, na drugiej stronie coś zrobić. Posprzątać, bo już widzę tam też jest coś zapaprane. Kurde, jak w te krzaki tu wejść. Tu jest jakaś butelka znowu. Hmm. Polacy są bogaci. Wszystko wyrzucają do lasu wszędzie. A Jezus. Jak ja mam tu po tych krzakach chodzić? Dobrze, liści nie ma. To przynajmniej coś widzę. O. Tu jakieś kolce, jeżyny. O Boże. Dobra. To musimy znieść. I z wiosny to tak właśnie wygląda. O Boże. No gdzie ja to mam wszystko dać? No nie, będę musiał jeszcze raz iść. Ja nie dam rady. Przecież już po zimie jeszcze te butelki wyszły. Teraz widać je. Te resztę, co nie dozbierałem. No nie wcisnę tego wszystkiego do wózeczka. O Boże. Pójdę na spacerek teraz z psem. No ale już jest koniec. Bo już mam pełen wózek. Buteleczka. Buteleczka, powiedz przecie. To jest największym na świecie. <laughs> No i tam widzę jakieś, tu jakaś ścinka była tych krzewów. Jest jakaś pucha. Jakiś energetyk. No nie no. No patrzcie, ile tu jest świeżyzny. Tak sobie przejdę tu, tu troszkę, tu pójdę. O proszę, jakieś, jakieś takie. Tu jest jeszcze jedno. Fajnie, jakieś smakosze tu byli. Smakują się chyba w tym.
Ha, nie mam jak tego wziąć do ręki. Smakosze to są. Smakują takie butelki. Dobra. Tu jest jakiś plastik, widzę. O, tu jeszcze jedna z tej serii. O, dwie. Tylko że to większe są chyba. Zaraz idę jeszcze je wziąć. Ale już więcej nie będę zbierał, bo, bo już nie mam gdzie brać. To muszę jakoś poupychać. Przejdę się na spacer jeszcze. Rzucę okiem, jak to wygląda. Idę po te świeżyzny, co tu są. Proszę. To samo. Ktoś lubi, bo tu jest mniejsza, a tu jest większa. Chyba już mu mało było tej. No to cytrynówka jakaś. No idę do wózeczka. Wezmę to. No i tak to jest. Praktycznie z jednego miejsca. Tak to wygląda właśnie po zimie. A niby miało być czysto. Bo troszkę z tego jest starych. To co pod liściami leżało, nie zauważyłem. Liśćmi, przepraszam. Ale ee, wszystko świeżyzne, świeże. No nie wiem, w zimę chodzą, jedzą, widzicie jak to jedzą sobie, spożywają napoje, jedzonko jakieś w lesie, no fajnie, fajnie, przyjemnie, nie? <laughs> No dobra, no, jacy są, tacy są. No. Mogą sobie jeść, ale żeby nie brudzili. Błagam, nie brudźcie po tych lasach. Dobra. No, taki dłuższy odcinek dzisiaj. Trudno. Jaki jest, taki jest. Taką cząstkę nagrałem. Trzymajcie się, powodzonka. To na następnego.